Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, jak już na wstępie Was ostrzegałem wszystkich, ten materiał absolutnie nie ma na celu promowania tej metody ładowania. Wręcz odwrotnie, nie polecam ani nie zachęcam nikogo do przeprowadzenia takich doświadczeń. Ja zrobię to za Was. A z czego wynika taki pomysł? Otóż w którymś tam komentarzu pod filmem, już nie pamiętam nawet pod którym filmem, z jednym widzów dyskutowaliśmy na temat technologii czy sposobu ładowania akumulatorów i jak to wyglądało kiedyś, jak to wygląda teraz. Teraz mamy zasilacze regulowane, stabilizowane, kulony, programowalne. A tak naprawdę lata temu wystarczył zwykły prostownik w postaci transformatora, w postaci mostka, no i właściwie amperomierza, aby nam wskazał, jakim prądem ładujemy akumulator i to wszystko. No i tak dyskusja się toczyła między nami. <laughs> Ja powiedziałem, że słyszałem o takiej metodzie, a nawet kiedyś tam przeprowadzałem taką próbę ładowania akumulatora bezpośrednio z gniazdka 230 V. No, <laughs> komentujący chwycił się za głowę. No i właśnie stąd pomysł na ten film, żeby Wam pokazać, że tak też się da. Może nie będzie to bezpośrednie ładowanie, no bo w gniazdku mamy raz, że napięcie przemienne, a dwa, no dość wysokie napięcie jak dla akumulatora 12V. No i właśnie, o co chodzi? Jak to będzie działać? Nie ma transformatora. Moi drodzy, do czego służy dioda prostownicza? Zapewne wielu z Was wie. To jest zwykła dioda prostownicza 10-amperowa na napięcie 1000 V, a więc za pomocą tej diody to napięcie przemienne, które mamy w gniazdku, sobie wyprostujemy, ale będziemy mieli nadal napięcie wysokie, 230 V, napięcie stałe. No więc właśnie te żarówki tutaj będą nam służyć jako nie tyle ogranicznik prądu, co tak naprawdę dzielnik napięcia. Jak to wszystko będzie wyglądać, za chwilę Wam pokażę. Do tego przygotowałem stado tutaj mierników, żeby mierzyć sobie na bieżąco napięcie, prąd. No i co? Przejdźmy do eksperymentu. Zapraszam Was serdecznie. No i dobra. Stanowisko do badań mamy przygotowane. Zobaczcie, no, głównym pacjentem tego eksperymentu będzie ten malutki AGM o pojemności 7,2 Ah.
No, do tego akumulatora jest podłączony tutaj miernik, także mamy napięcie na tym akumulatorze. Drugi miernik jest tutaj dołączony równolegle do tej listwy, żebyście mi uwierzyli, że tu naprawdę jest napięcie 230 V, a nie jakieś zasilane gdzieś tam z autotransformatora, czy jeszcze coś innego. No i tu jest zapięty miernik cęgowy, który będzie nam mierzył prąd. Z oprawki, moi drodzy, nie śmiejcie się, niestety nie znalazłem innej, to jest oprawka jeszcze po moim świetnej pamięci dziadku. Oprawka ceramiczna, mam nadzieję, że tutaj się nada, że będzie gdzieś tu stykać czy coś. No i zobaczcie, jak to mamy podłączone. Mamy tak, jeden przewód leci szeregowo do oprawki, czyli do żarówki. Potem mamy tą diodę prostowniczą, która nam będzie prostować tutaj to napięcie. No i dalej do dodatniej klemy akumulatora, a minusowa klema leci sobie z powrotem do gniazdka. No i co? Czas na eksperyment. Spróbujemy zrobić tak. Oczywiście ten tu się nie chce pokazywać. Nie daj się prosić, no. Coś będzie widać? Chyba coś będzie widać. Dobra. Co, zaczniemy od tej najmniejszej żarówki. Ja tutaj wkręcę 40-watową żarówkę. Dobra, mamy wszystko. No i co? I czas na akcję. Uwaga. 3, 4. Działa, zobaczcie. Napięcie sieciowe bez ściemy 227 V, 228. Prąd ładowania mamy tutaj około 103 mA. Napięcie na akumulatorze sobie powoli tutaj wzrasta. No i zobaczcie, akumulator się ładuje. Czary jakieś czy co? Dobra, zmieńmy sobie żarówkę. Ja Wam pokażę, jaka jest zależność właśnie tej żarówki, tej mocy żarówki od prądu ładowania. Podobnie jak to ma miejsce w przypadku stosowania żarówki w prostowniku. Ja Wam tam taki film kiedyś pokazałem. Co my tu mamy? Tu mamy 60. Musicie mi uwierzyć na słowo. 60 watów żarówka. Ładowanie skrajnie rozładowanego akumulatora prostownikiem, a więc tam też wkręcałem różne moce żarówek, tylko że no, po stronie wtórnej transformatora, tu transformatora nie ma. Dobra, żarówka 60 watów, lecimy. No i zobaczcie, tu już mamy około 150 amperów prądu ładowania, no ale nadal nic się nie dzieje.
Lećmy sobie dalej. Weźmy sobie teraz 75 watów. To jest 75? Chyba tak, 75. Świetny jest ten odgłos. I lecimy. No i zobaczcie, tu już mamy prąd ładowania w okolicy 200 amperów, 200 miliamperów. Napięcie sobie ładnie rośnie. Napięcie sieciowe nadal 226. Dobra, stówka. Zobaczymy, do jakiego prądu tu dojdziemy. Żarówka 100-watowa. Uwaga. Lecimy. 220 miliamperów. No i ostatnia żarówka, którą posiadam, to jest żarówka 200-watowa. I tu już powinno być sympatycznie. A więc zobaczymy. I uwaga, przy 200 watach nie ma, nie działa. No, tu już mamy prąd ładowania prawie że pół ampera. Napięcie, zobaczcie, jak szybko rośnie, no ponieważ ten akumulator jest tu naładowany, także to napięcie tu będzie dość szybko rosło. No i teraz zobaczcie, im mocniejsza żarówka, czyli tak naprawdę zmienialiśmy tutaj rezystancję, bo im większa moc żarówki, tym ta rezystancja włókna jest mniejsza, a więc ten dzielnik napięcia tutaj nam działał właśnie w taki oto sposób, że no, wraz ze zmianą rezystancji tego elementu wzrastał nam prąd ładowania. Moi drodzy, no i czy tak można ładować? Oczywiście, że nie, bo jest to zupełnie bezsensowne, strasznie niebezpieczne i no w przypadku AGM-a to już w ogóle, ale ten prąd ładowania tutaj no nie będzie nam tutaj spadał, tak jak to w przypadku transformatora, tylko ten prąd ładowania będzie się tu raczej utrzymywał na stałym poziomie, a więc no ten prąd ładowania należałoby dobrać odpowiednio. <laughs> Nie, nie należałoby, słuchajcie, no tak się nie ładuje akumulatorów. No ja wam chciałem pokazać, że po prostu tak się da, no. Co, może jeszcze spróbuję większy akumulator podłączyć. A spróbujmy z ciekawości. Dobra, dołączyłem tu ten duży akumulator EFB 77 Ah.
On też jest naładowany, no napięcie spoczynkowe 13,32. No i co? I zobaczymy, co się tu będzie działo w przypadku tego akumulatora. No tu już to napięcie tak nam szybko nie będzie rosło. Prąd ładowania będzie podobny, około pół ampera. A więc jeżeli kogoś satysfakcjonuje tak powolne ładowanie, to proszę bardzo. Tylko czy to ma jakikolwiek sens? Szczerze wątpię. Takie ładowanie trwałoby wieki, szczerze mówiąc. Trzeba byłoby tu nie wiadomo jaką kurczę żarówkę wkręcić, no. Żeby to miało jakikolwiek sens w ogóle, bo to nie ma sensu, no. Tak po prawdzie. Ale da się, no, da się. Śmierdzi już z tej żarówy, zaczyna się tu nagrzewać. No i tak, moi drodzy, no tyle chciałem Wam pokazać jako ciekawostkę bardziej, a nie jako sposób. Jeszcze raz odradzam, nie róbcie tego, bo to jest bez sensu. No. Ja Wam to chciałem pokazać, że się da, że to działa, no i tyle. Jak zwykle dzięki Wam wszystkim za uwagi, za komentarze. Trzymajcie się. Cześć!